Słuchajcie, żeby porozmawiać o uwadze i o utrzymywaniu uwagi konkretnie, chciałbym, żebyśmy się przenieśli do krainy, w której wiedzą o tym temacie naprawdę bardzo, bardzo dużo, mianowicie do Hollywood. I konkretnie chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę na serial Gra o Tron. Bo jednym z głównych bohaterów tejże Gry o Tron był niejaki Jon Snow. I jeżeli go nie pamiętacie, to jest ten, do którego pamię- padły te pamiętne słowa You know nothing, Jon Snow. I temu bohaterowi poświęcono bardzo dużo uwagi, bardzo dużo czasu antenowego tego serialu przez pierwsze pięć sezonów, aż do ostatniego odcinka piątego sezonu, kiedy to w, no, w grupie swoich braci z, z Nocnej Straży został, ta grupa została zwołana i ci bracia postanowili kill him go. I Jon Snow zginął. I teraz koniec sezonu. No i teraz tak. W głowach odbiorców pojawia się pytanie, czy Jon Snow powróci. Jeżeli oglądaliście serial, to wiecie już oczywiście, ale wtedy nie było wiadomo i w sumie można by się zastanawiać nad tym, no bo skoro to jest jeden z głównych bohaterów, to powiecie, że a, przecież główny bohater zawsze musi wrócić, więc na pewno jakoś go wskrzeszą. No ale na to mam dla was dwa słowa: Red Wedding, e, czyli taki odcinek Gry o Tron, w którym zginęło bardzo dużo właśnie głównych bohaterów, który udowodnił, że w tym serialu żaden bohater, nawet najgłówniejszy, nie jest bezpieczny. Więc musimy czekać na odpowiedź, czy Jon Snow powróci cały rok, aż pojawi się nowy sezon. I w tym czasie Jon Snow żyje sobie nie płacąc czynszu. W mojej głowie Jon Snow jest tematem moich rozmów z innymi i też wielu, wielu innych ludzi, bo okazuje się, że jeżeli sobie wejdziecie na Google'a, wyszukacie najlepsze cliffhangery w historii telewizji, no to to jest wymieniane jako jeden z tych najlepszych. Ale dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że przy każdej tej historii hollywoodzkiej, epickiej, która skłania do tego, że ja chcę więcej, chcę dowiedzieć się, co będzie dalej, pojawia się w marketingu coś takiego. Założę się, że tęskniliście za tym i musimy po prostu o tym pogadać. Dlatego, że jeżeli porównamy sobie te dwie treści, no to właśnie pod kątem treści mamy tak, że ta Gra o Tron powoduje to, że przyciąga i utrzymuje uwagę odbiorców. No a reklama Shopee wkrada się do umysłu i rozpycha się tam wręcz e, ohydnie. Jeśli chodzi o perspektywę odbiorcy, to ja chcę więcej Gry o Tron, ja chcę dowiedzieć się, co będzie dalej, a w przypadku reklamy Shopee, no chcę, żeby pozbyć się tego i czuję, że ukradziono moją uwagę. Ale wiecie, Ta reklama to jest tylko jeden z przykładów, jest tego znacznie więcej i na przykład ostatnio był taki trend, który na pewno kojarzycie, że tu kopia i wiecie dokładnie, o którym mówię, albo tam post o dniu wędzonego węgorza i to powoduje, że ja po prostu zaczynam powoli usypiać, a do tego jeszcze mamy więcej rzeczy, no bo pojawia się jakieś generyczne wideo korporacyjne, kolejne, albo coś z mojej branży, czyli na przykład podcast w formie rozmów z ciekawymi ludźmi. Jakby istniały podcasty, gdzie nie zaprasza się ciekawych ludzi, nie? Mam podcast, w którym są beznadziejni ludzie. No jakby ktoś to zrobił, to by się naprawdę wyróżnił. Ale w każdym razie, no, z perspektywy odbiorcy, ja zagrywam na to kartę śpiulkolot i nie chcę po prostu tych treści konsumować. Więc tutaj do marketerów przychodzi z ratunkiem e, firma, która, czy szereg firm, które oferują taką usługę, że a nie, ty musisz to obejrzeć. Ty nie, nie obejrzysz tej treści, którą chcesz, dopóki nie obejrzysz tej reklamy. I oczywiście ja w takim razie mówię makao po makale, adblock, unfollow i ostatecznie game over, bo ja jako odbiorca po prostu tego nie chcę. No i dobra, ale przecież ludzie mają uwagę złotej rybki, więc trzeba im serwować takie treści, które są szybkie, jest ich dużo, one łapią tę uwagę. E, Więc chciałem wam powiedzieć, że to jest fake news. Nie mamy uwagi złotej rybki, co nie znaczy, że ona jest jakoś specjalnie dłuższa. Natomiast chcę to zestawić z kolejnym pytaniem, a mianowicie, ile trwał najbardziej kasowy film dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? trzy godziny dwanaście minut. Oczywiście z reklamami, więc na Polsacie to będzie jakieś sześć godzin powiedzmy. Ale my ten film chcemy obejrzeć. Oglądamy do, go do końca i jak wyjdzie kolejna część Awatara, to też pójdziemy na nią do kina i też ją obejrzymy, nawet jak będzie trwała cztery godziny. I to zjawisko bardzo fajnie podsumował legendarny komik Jerry Seinfeld, który powiedział, że nie ma czegoś takiego jak czas uwagi, czyli attention span, jest tylko jakość tego, co oglądasz. I to myślę, że fajnie się też zestawia z tym, co Wojtek mówił o tym, że nie stać was na tworzenie słabych treści. Trzeba postawić na jakość. Tylko tu pojawia się też kolejny problem. Problem, który jest związany z tym, że my jako ludzie jesteśmy w stanie przetwarzać sto dwadzieścia bitów informacji na sekundę. I, <clears throat> i żeby włożyć to w jakiś kontekst, to yy, taka rozmowa jeden na jeden to jest około sześćdziesiąt bitów na sekundę, więc ten uwagometr nam się zapełnia około yy, w połowie. To są szacunki w ogóle naszego ulubionego amerykańsko-węgierskiego psychologa, którego nie będę próbował nazwiska wymienić. A to, co teraz będzie, to będą dywagacje polsko-niewęgierskiego niepsychologa, bo ja zacząłem się nad tym zastanawiać, co nam to daje.
I teraz, jeżeli ta rozmowa to jest te sześćdziesiąt bitów na sekundę, no to powiedzmy, że mój marketing to też jest sześćdziesiąt bitów na sekundę. Załóżmy. E, tylko tego marketingu, który dociera do mojego odbiorcy, jest oczywiście więcej i w rzeczywistości jest znacznie, znacznie więcej i oprócz marketingu jest też mnóstwo innych rzeczy, w tym życie. I my przez to jesteśmy okropnie przebodźcowani. I to jest bardzo zła informacja, bo powodujemy, że życie naszych odbiorców jest po prostu gorsze. Oni nie chcą nam dawać uwagi, a według mnie uwaga jest najcenniejszym, najważniejszym zasobem w marketingu. I my nawet mamy pewne sposoby na to, żeby tę uwagę mierzyć, bo jak ktoś zobaczył mojego posta, to dał troszkę uwagi. Jak ktoś kliknął mojego, mojego posta, kliknął lajka, to dał więcej uwagi. Jak ktoś posłuchał mojego podcastu, no to wow, super, dał mi tak dużo swojej uwagi. I my później bierzemy tę uwagę, przelewamy ją do lejka i mamy z tego jakąś tam konwersję, są jacyś klienci. Yy, oczywiście to nie jest takie proste, no bo trzeba tę uwagę wziąć i zwiększyć jej moc, więc ona musi być od odpowiednich ludzi, yy, musi być odpowiednio kierowana i tak dalej, i tak dalej. Ale turbo ważne w tym wszystkim jest to, że odbiorca musi być zadowolony. Bo jak spojrzymy na pierwszy lepszy clickbait, no to reakcja odbiorców na to, co znajdzie za tym clickbaitem, jest raczej taka, a nie taka, jak powinna być, taka, jakiej możemy chcieć, czyli to wygląda niesamowicie. To ciekawe pytanie, dokładnie tak się czuję, czyli sprowadzając to do jakiegoś wspólnego mianownika, daj mi więcej swojego marketingu, ja chcę. I teraz wracając do filmów, możecie powiedzieć, że okej, ale film to jest jakaś tam linia, tak? On ma początek, ma koniec i prowadzimy tego odbiorcę, a twórcy w ogóle mają różne techniki, które stosują, żeby doprowadzić odbiorcę do końca filmu. I jasne. W przypadku seriali mamy bardzo podobnie odcinki, tam techniki w tych odcinkach i pomiędzy odcinkami też coś się dzieje, żeby zachęcić do włączenia kolejnego. A w marketingu jest zgoła inaczej i szczerze mówiąc mnie to odrobinkę przeraża. Więc pojawia się pytanie, co zrobić, żeby odbiorcy chcieli włączyć kolejny odcinek. I tutaj mamy różne techniki, które możemy zastosować. Są rzeczy, które łapią uwagę, są rzeczy, które utrzymują uwagę i to może być na przykład coś nowego albo coś, co jest dostosowane do odbiorców, daje taki rel, wiecie. E, może być coś, co angażuje emocjonalnie, konflikt i kontrast są świetne w utrzymywaniu uwagi, albo wpływ społeczny, atrakcyjność wizualna, storytelling, który ja absolutnie uwielbiam i zaskoczenie i coś niespodziewanego. Ale ja chciałbym się skupić na innej technice, na dziewiątej technice, a mianowicie na pytaniach. Dlatego, że uważam, że to jest technika, która jest Fenomenalnie skuteczna i jest względnie łatwa w, we wdrożeniu. Niekoniecznie jest łatwa w tym, żeby ona super działała, ale e, spójrzmy na różne przykłady. Najpierw taki, który na pewno wszyscy znamy od jakiejś dużej marki, na przykład od Allegro. Reklama świąteczna z dziadkiem. Na początku stawia pytanie. Oczywiście to nie jest pytanie postawione wprost, tylko odbiorca po prostu gdzieś tam w głowie dochodzi do tego pytania sam. I tu mamy takie pytanie, po co dziadek uczy się angielskiego? Po co starszej osobie uczyć się angielskiego? I dostajemy oczywiście na samym końcu jakże piękną odpowiedź, kto nie płakał, niech wyjdzie z sali. I fajnie jesteśmy zadowoleni. Chcielibyśmy nawet kolejne odcinki tego typu. Ale dobra, to jest wielki przykład. Pójdźmy w coś mniejszego. Pięciominutowa reklama alternatorów, która się nazywa Alternator Love Story, która stawia pytanie, przez co może przejść miłość człowieka do samochodu. Tak? Albo e, mini dokument, mini film dokumentalny Jestem kobietą, kieruję, e, w którym postawione jest pytanie, z jakimi wyzwaniami mierzą się kobiety w branży transportowej, kobiety, które jeżdżą na tirach. Albo e, Just Join I T zrobiło teleturniej, tak? I tam każde pytanie jest pytaniem. Kocham moją robotę. I e, tych pytań jest dużo, tak? Zastanawiamy się, czy, odbior- czy, czy, czy ci uczestnicy odpowiedzą na te pytania, czy przejdą do kolejnej rundy, e, czy nie przejdą. O, przy-, kliknęło mi się coś, przepraszam. E, no ale Michał, przecież wideo to jest proste, w wideo łatwo można to zrobić, e, więc pójdźmy do innych przykładów. E-commerce. Agencja Mienia Wojskowego ma fenomenalne opisy produktów na swojej stronie. Na przykład mamy worek lniany na produkty spożywcze i opis. U nas nie kupisz kota w worku, tylko sam worek, a kota co najwyżej dostaniesz na jego punkcie. No i super, to jest taki mały smaczek, który powoduje, że ja się uśmiecham i ja z chęcią sprawdzę, jaki jest opis pod płaszczem albo pod skarpetkami. I przez to przejrzę więcej produktów w tym sklepie, a dodatkowo sklep będzie case'em na wielu prezentacjach, tak? Inny przykład. Posty na LinkedInie. Ela Niezgódka, która ma już ponad trzydzieści pięć tysięcy followersów na LinkedInie, więc ta technika u niej chyba działa, ma serię postów o pani Matyldzie, bohaterce, która mierzy się z różnymi problemami związanymi z prawem pracy kobiet. I pani Matylda zawsze na początku posta ma jakiś problem, który Ela pomaga jej rozwiązać No, do końca tego posta w jakimś tam stopniu oczywiście. No i podcasty, które są moim ulubionym medium, one też mogą stawiać pytania i, i to zarówno na poziomie poszczególnych odcinków, jak też całych serii. To są akurat serie, które my tworzymy dla nas, nie dla klientów i są skierowane do marketerów. I na przykład Marketing opowieści to jest seria o storytellingu w marketingu, więc jak wykorzystać storytelling w marketingu. I później każdy z kolejnych odcinków stawia już bardziej szczegółowe pytania odnośnie tego. Ale pytania można stawiać czy prowokować nie tylko na poziomie całości, ale też poszczególnych elementów w jakimś, w jakiejś treści. Więc jeżeli mamy post na LinkedInie, w którym jest wrzucony audiogram z, z podcastu, no to pierwsze pytanie będzie, ok, mamy jakąś nazwę, seryjni marketerzy, co to jest? Jestem ciekaw, wejdę może. W początku posta, tam często w ogóle stawia się pytanie, tak jak tutaj jest postawione, ono ma wygenerować zainteresowanie, więc ma sprowokować jakieś pytanie w umyśle odbiorcy. Albo jeżeli widzimy jakąś postać na, na grafice, Kama Kotowska, jutro prezentacja o dziewiątej dwadzieścia, zapraszam serdecznie, to też może sprowokować, bo co Kama ma do powiedzenia? Albo jeżeli nie znam tej osoby, to kim ta osoba jest, że została zaproszona do podcastu. Na grafice czy na audiogramie też jest jakaś informacja, do której możemy chcieć, do której nasz umysł jakieś pytanie sobie dorobi. Albo jeżeli mamy podcast, no to tam też okładka będzie generować pytania. Co to jest za podcast? W ogóle z okładkami podcastów jest jak z okładkami książek. Książki czasami kupujemy po okładce, bo nam się podoba i podcastów też czasami słuchamy, dlatego że okładka nam się podoba, więc dlatego ten element jest też bardzo ważny. Nazwa może generować marketingowe tipy, znaczy tipy krótkie pewnie, to ciekawe, jakie rzeczy eksperci mi przekażą w krótkim czasie. Może prowokować też to, kto to zrobił. Jeżeli znamy markę, no to ciekawe, co więcej ciekawego nam zaserwują. Opis podcastu, który absolutnie musi generować jakieś pytania w umyśle odbiorcy, no bo ma zachęcić do tego, żeby odbiorca w ogóle chciał włączyć odcinek, o trailerze nie wspominając, bo trailer do tego służy, żeby właśnie odbiorcy chcieli więcej. Tak samo tytuły odcinków, czy opisy odcinków, albo nawet same osoby, które w tych odcinkach są wymienione, mają powodować, że nasi odbiorcy będą chcieli e, odpowiedzieć sobie na jakieś pytanie. Więc prowokujcie pytania, ale nie zawsze odpowiadajcie na nie od razu.
I tutaj chcę wrócić do Gry o Tron, dlatego że o ile piąty sezon Gry o Tron skończył się śmiercią Jona Snowa i zaczęliśmy się zastanawiać, czy Jon Snow powróci, to on nie wrócił w pierwszym odcinku e, kolejnego sezonu. My nie dowiedzieliśmy się, nie, nie, nie dostaliśmy odpowiedzi na nasze pytanie od razu. Jakby tak było, zaczyna się nowy sezon, Jon Snow wraca albo nie. E, Okej, dobra, dziękuję. To ja już jestem usatysfakcjonowany, nie chcę oglądać dalej, nie potrzebuję e, i tyle. Zamiast tego w pierwszym odcinku nowego sezonu mamy troszkę podbudowania tego. Musimy w ogóle skłonić od, odbiorcę do tego, żeby znowu zaczął się zastanawiać nad tym, czy Jon Snow wróci, czy nie wróci, czy w ogóle jest to możliwe, więc mamy postać wiedźmy, która może jej się uda, a może nie. Odnośnie jej w ogóle pojawiają się kolejne pytania, a do tego twórcy wprowadzają inne wątki, które mają nam postawić nowe pytania, sprowokować nowe pytania w naszych głowach, więc w momencie, kiedy w drugim odcinku dostajemy odpowiedź na to, czy Jon Snow powróci, my już zastanawiamy się nad kolejnymi rzeczami i chcemy oglądać dalej. I my coś takiego zastosujemy w serii o komedii w marketingu, którą teraz nagrywamy. Będzie dostępna na koniec roku, może na początku przyszłego, zobaczymy. Ale będzie to serial dokumentalny, audio serial dokumentalny, w którym będziemy pokazywać, jak wykorzystać komedię w marketingu, więc słuchanie tego odcinek po odcinku będzie, można powiedzieć, premiowane. Ale jeżeli chcecie posłuchać, jak to zastosować już teraz, to możecie włączyć na przykład podcast Szymona Negacza, Nowoczesna Sprzedaż i Marketing. On niedawno miał takie dwie serie Wyzwanie N S M, w ramach których pomagał zbudować strategię marketingową i sprzedażową. I tam bardzo często mówi o tym, co będzie dalej, co będzie wcześniej, więc możemy się zastanawiać, czy co było wcześniej, e, możemy się zastanawiać, no dobra, no to w takim razie co ja muszę zrobić, żeby dojść do tego etapu tam dalej, albo co w ogóle będzie jeszcze później. Ale chcę wam jeszcze, zmierzając do końca, powiedzieć o najważniejszym pytaniu, które możemy postawić w ramach naszego marketingu, takie, takiemu pytaniu, które e, spowoduje, że odbiorcy będą chcieli do nas wracać, a mianowicie motyw przewodni. I to jest takie pytanie, które stawiamy dookoła całego naszego marketingu albo w mniejszych, albo w większych organizacjach jakiejś części. I to nie jest łatwe, ale jest ważne. Więc my na przykład robimy podcast o marketingu teraz, jeszcze zupełnie inny, nowy, ale jak powiem wam, że robimy podcast o marketingu, to po co wy go w ogóle macie słuchać, skoro macie Negacza i setki innych podcastów o marketingu? Nie, zamiast tego my robimy coś więcej. I powiem wam, że to przemówienie jest motywem przewodnim dla tego podcastu. Bo ja wiem, że jeżeli mamy się pozbyć tego marketingu, który jest przeszkadzaczem, którego odbiorcy nie chcą, i przejść na stronę tego marketingu, który powoduje, że odbiorcy mówią daj, ja chcę więcej, To przed wyruszeniem w drogę trzeba zebrać drużynę i ja doskonale o tym wiem. Dlatego jeżeli będziecie chcieli posłuchać tego podcastu, to możecie wejść na tę stronę, zapisać się do newslettera albo dodać mnie do, link- do LinkedIna. Jeżeli to z wami w ogóle rezonuje, możecie do mnie napisać, tam jest mój mail też na tej stronie. I porozmawiajmy. I ten podcast ukaże się jeszcze w tym roku. I wierzę, że jak zmienimy to podejście i będziemy tworzyć marketing, który, którego odbiorcy chcą więcej, to następnym razem, kiedy oni dostaną pytanie, czy chcesz więcej treści tego odbiorcy, to oni entuzjastycznie klikną tak, chcę więcej. I w ten sposób wspólnie spowodujemy, że marketing się odrodzi. Dziękuję bardzo.